Witam Państwa po przerwie. Chciałam się przypomnieć, ja mam na imię Amanda. I proszę Państwa, jestem doradcą w serwisie Wróżby Online. I tak jak powiedziałam wcześniej, bo to już program trwa od godziny 18, że dzisiaj będę z Państwem opowiadała o kartach Tarota. Jednocześnie będę patrzyła w SMS-y, proszę Państwa. I tutaj przede wszystkim zapraszam Państwa do telefonowania, do takiej rozmowy na żywo, gdzie będziemy mogli sobie dużo rzeczy powiedzieć, dużo rzeczy wyjaśnić, prawda? W każdym bądź razie zapraszam do pisania SMS-ów. No i tutaj zdecydowanie, proszę Państwa, rozmowa jest bardziej taką, bym powiedziała, dokładniejszą wróżbą niż SMS. Nasze numery telefonów są wyświetlane na ekranach, na dole naszych ekranów. Proszę Państwa, jeżeli Państwo chcecie mnie znaleźć na naszym portalu, należy wejść, bo jestem właściwie codziennie do Państwa dyspozycji, na stronę www.wróżbyonline.pl, wpisać Amanda i tam Państwo możecie mnie zobaczyć. A dzisiaj tutaj Państwo widzicie mnie oczywiście, ci, którzy po prostu już się zapoznali ze wszystkim, to wiedzą, że można sobie porozmawiać, że można napisać SMS-a, każda forma jest dozwolona. Proszę Państwa, ja może tak przypomnę, czym ja się zajmuję. Przede wszystkim są to karty klasyczne. Tak jak ja już zawsze opowiadam, że z nimi to się prawie że urodziłam. Są to karty tarota, tarot. Ten tarot właśnie, którego niektórzy tak się niepotrzebnie boją. I proszą, proszę Pani, tak, nie tarotem, nie tarotem, tylko klasycznymi. Dla mnie to nie ma znaczenia właściwie. I jedne karty, i drugie spełniają tutaj swoje, bym powiedziała, obowiązki i pracują bardzo dobrze. A dzisiaj jeszcze tak się stało, że ja kart klasycznych nie wzięłam ze sobą. Ale to nic. Myślę, że tarot nam tutaj odpowie na wszystkie nasze pytania.
Proszę Państwa, co jeszcze? Karty, które są przesłaniami anielskimi. Karty, w których narysowane są znaki. Są to nasze drogowskazy naszego życia i przez właśnie miesiąc maj będę chciała Państwu opowiedzieć o naszych przesłaniach anielskich. Prawda? Tutaj wszystko, co jest związane z przesłaniami anielskimi, co każda karta oznacza. Jeszcze będzie może troszeczkę o kartach Tarota, może nie, może skończę dzisiaj ten temat, ale będę starała się jakoś tam pogodzić to wszystko. W maju będę pracowała troszeczkę więcej, także będziecie Państwo mieli tutaj do mnie taki łatwiejszy dostęp. Proszę Państwa, jeżeli dzwonicie z zagranicy, czyli wszystkich widzów z zagranicy, zapraszam serdecznie do korzystania z takiej usługi callback. I tutaj oczywiście, tak jak powiedziałam, na ten portal, gdzie jestem codziennie. Co, proszę Państwa, jeszcze robię? Bardzo ważna rzecz. No, posługuję się wahadełkiem, odszukując na przykład czegoś, żeby sprawdzić, upewnić się, czy Państwa związek będzie dobry, przekazaniem energii swoich takich dla osoby jakiejś, której potrzeba jest dużo energii, takiego energetycznego wsparcia, to właśnie tak przez taką wizję, taki obraz Państwo widzicie mnie, widzicie, co ja robię tym wahadełkiem i wtedy muszę się konkretnie na dany dzień umówić, żebym mogła się przygotować do takiego właśnie programu, żeby przekazać dla Państwa dobrą, pozytywną energię, żebyście Państwo na przykład czuli się zdrowi, żebyście Państwo mieli więcej siły i więcej po prostu takiej chęci do życia. Bo czasami dzwonią do mnie panie, które są gdzieś tam zagubione i proszą mnie o taką moją energię i bardzo często to się zdarza, że właśnie ja przy pomocy właśnie aparatu telefonicznego, gdzie rozmawiamy ze sobą, staram się je wyciszyć i przekazuję im energię poprzez właśnie używanie wahadełka. Proszę Państwa, wykonuję dodatkowo jeszcze wszelkiego rodzaju rytuały. Przede wszystkim są to rytuały, które są rytuałami separacyjnymi, czyli oddzielenie jednej osoby od drugiej, oddzielenie dziecka na przykład od jakiejś grupy niedobrych dzieci, na przykład gdzie znajdują się narkotyki czy jakieś inne rzeczy. Więc takie rzeczy oczywiście robię.
Państwo po prostu tutaj przysyłacie mnie tylko do mnie e-maila. Ja wyceniam. Od razu powiem, że to jest dość droga usługa. W ogóle, tak jak Państwo się zorientowaliście, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju maile, to ja, proszę Państwa, wyceniam je, ja bym powiedziała, w stosunku do wróżby bardzo tanio. Że Państwo nie chcecie zaakceptować, wolicie na przykład takiego e-maila za 5 zł czy tam za 10 zł, nieważne, ale najważniejsze jest to, jak się do tego podejdzie i co on będzie zawierał, prawda? Ja mniej więcej opisuję, co będzie zawierał. No niewiele osób godzi się na takie rzeczy, ale naprawdę nie jest to, jest to naprawdę długi opis, jest to opis, bo posługuję się wtedy kilkoma rodzajami kart, nie tylko tymi, które tutaj mam, które przyniosłam, mam jeszcze w domu inne karty. Posługuję się i przekazami anielskimi, i wtedy dodaję do tego, co na przykład aniołowie radzą i co radzą na przykład karty intuicji, bo kartami intuicji również, proszę Państwa, się posługuję. One są wtedy, nie możemy z nich zrobić na przykład ułożyć wróżby, bo są to karty takie, które radzą, czyli wyciągamy 3 karty i patrzymy, jakie znaki zawierają. To wtedy mogę powiedzieć, co one radzą, prawda, jak należy się w stosunku do jakiejś sytuacji zachować. Odpisując na Państwa SMS-y w domu, ja też wchodzę w karty właśnie te intuicji i też pracuję razem z nimi i też staram się dobierać, znaczy nie dobierać, bo ja wyciągam te karty i one leżą koszulkami do góry, a ja wyciągam te karty, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, jak to wszystko jest. Także karty intuicji również, proszę Państwa. I muszę Państwu powiedzieć, jeżeli chodzi o te rytuały takie separacyjne i miłosne, finansowe, zdrowotne, przede wszystkim związane z bezpieczną magią, a pomagające. Także po uprzednim zamówieniu możecie Państwo tutaj przez firmę, ja wyceniam i wtedy, proszę Państwa, trzeba odczekać zawsze albo do pełni księżyca, albo do nowiu i ja wtedy robię przez kolejną ilość dni taki rytuał i on ma prawo zadziałać w ciągu, załóżmy tam obliczę jakiego czasu do jakiego czasu on po prostu będzie tam Państwu służył. Wiadomo, że są to nie z takich zwykłych naszych świec robione rytuały i nie tylko ze świec, bo są tam jeszcze inne rzeczy. Ja tutaj Państwu częściowo przynosiłam i pokazywałam w którymś z programów właśnie świece, które służą do rytuałów. Przyniosę jeszcze kadzidełka stożkowe, żebyście Państwo widzieli, jak wyglądają kadzidełka stożkowe. Są one zupełnie inne jak kadzidełka takie, które sprzedają gdzieś tam nam jakieś firmy. Do rytuałów najlepiej używać kadzidełek paczulowych, ewentualnie jaśminowych. To zależy, do miłosnego jaśminowe kadzidełko i typu stożkowego właśnie. Ja Państwu przyniosę tutaj i pokażę, żebyście widzieli, jak wygląda stożkowe kadzidełko. Może być też z mirry kadzidełko, też jest bardzo dobre. Poza tym powiem Państwu, że należałoby od czasu do czasu kupić sobie kadzidełko z białej szałwi i okadzać swoje mieszkanie, okadzać siebie, okadzać swoje mieszkanie, zapalać sobie świeczki, tylko nie za dużo tych świeczek, jedną w kolorze na przykład czy różowym, czy białym, który jest taki kolorem, który biały kolor jest kolorem dla wszystkiego. <coughs> W każdej sytuacji można go zapalić. Ja teraz spojrzę tutaj na SMS-y, bo jakieś może doszły jeszcze. I zaraz, kochani, przejdę dalej do kart Tarota. Jeżeli uda mi się dzisiaj zakończyć nasze karty Tarota, to będę w następnym tygodniu już, jak się spotkamy, mówiła właśnie o przekazach anielskich, prawda? Bo kartami anielskimi wróżyć to jakoś tak nie bardzo, prawda? Chyba sami rozumiecie Państwo, że nie powinno się tego robić. Także ja nie wróżę takimi kartami, może jestem bardzo taka przesadna, ale ja tego akurat nie robię. Ja robię przesłania anielskie, jak najbardziej, ale nie używam kart takich do wróżenia jak karty anielskie, żeby wróżyć. Nie potrafię po prostu tego może zrobić.
Albo nie mam odwagi tego zrobić. Kiedyś widziałam właśnie na wizji, w telewizji chyba, jakaś kobieta wróżyła kartami boskimi. Ale wróżyła tylko jeden raz. Później już nie widziałam więcej takich kart. Nie widziałam nawet w sprzedaży kart boskich. To ja teraz spojrzę, kochani, na SMS-y i Was bardzo gorąco zapraszam. Piszcie, dzwońcie, tak jak, co Wam wygodniej. Popatrzymy sobie. O, widzę, że pani Kasia, i to chyba ta sama pani Kasia, która słuchała mnie. To jest albo uzupełnienie, bo nie, chyba tak, bo to jakieś takie litery trochę się popisały. Inne, ale mam nadzieję, że to z tego samego sprzętu. Pani Kasia nie zaznaczyła, żeby mu zachować, a tutaj anonimowo się posługiwać. Pani Kasia po prostu napisała mi swoją datę urodzenia, bo wcześniejszy był SMS bez daty urodzenia. Witam Pani Kasiu, dzień dobry dla Pani chciałam powiedzieć, albo dobry wieczór, niech to będzie takie powitanie Pani. I już zabieram się tutaj, żeby odpowiedzieć na Pani SMS-a, żeby Pani miała jakieś takie zadowolenie, żeby Pani uwierzyła w siebie. I tutaj pani Kasia, która jest urodzona 5 kwietnia 1974 roku. Ja sobie tutaj muszę napisać Kasia, 5.04.1974 rok. Pani Kasia pyta, czy znajdzie chyba miłość. No znaleźć, znajda. Znajda to jest, bym powiedziała, takie <laughs> miłości się nie znajduje. Na miłość się oczekuje. Ale będziemy szukać tej znajdy tutaj, no, prawda? Czy znajdę miłość? Czy pani Kasia znajdzie miłość? I co jeszcze pani Kasia? I czy będę miała dzieci? Dobrze, zobaczymy. A najpierw to ten partner pani Kasieńko jest potrzebny, kochanie, tutaj do tego, no bo to tak, jak to mówią, że do tanga trzeba dwojga, prawda, jest nawet w takiej piosence pana Krzysztofa Cugowskiego, którą śpiewa. Także tutaj do dzieci też potrzeba dwojga.